Wiesz, co to znaczy, jak Nina zakłada czepek? Że będzie pływać w krwi przeciwniczki. Troje odważnych mężów i żon ruszyło na podbój ciechanowskiego Zamku Książąt Mazowieckich. Każdy z nas się nabrał, że było tu coś słodkiego, ale niestety. Sam Tatar. Chyba pierwszy raz nasi zawodnicy mieli okazję walczyć przed tłumem około setki osób, co było no fajną zmianą, naprawdę. Dodatkowa presja, ale też fajna muzyczka pomiędzy napędzała do bitki.
Mazur, 70 kg, debiutant.
Szybkie sprawdzenie w szatni jak morale. Wiesz, co to znaczy, jak Nina zakłada czepek? Że będzie pływać w krwi przeciwniczki. Jak nastawienie przed? Stresujesz się czy nie?
Nie.
Ani trochę.
Nie, serio.
Wiem, dobrze, o to chodzi.
Uczestniczka Mistrzostw Polski, zawodniczka Ruchy Warszawa. Trenerem jest Michał
No, czerwony dywan, ale z racji tego, że czerwony dywan był już uwalony trochę śniegiem, trochę złotem, trochę błotem, to trzeba było przetrzeć butki.
Dobrze.
Dobrze. Od pierwszych ruchów przeciwniczki było widać, że jest fizycznie słabiej przygotowana. Często porusza się, po pierwszych kilku ciosach porusza się już prawie na prostych kolanach. Już na końcu pierwszej rundy tak to wyglądało. Głowa jej latała, traciła równowagę. No, przewaga dla Niny. Tu jeszcze za chwilkę będziecie mogli zobaczyć, jak przeciwniczka wypluwa szczękę. Jeszcze przed otrzymaniem ciosu. O, to jest chyba też taki znak, że już zmęczenie daje o sobie znać.
Oklaski dla zawodniczek za stoczoną walkę.
100% wygrany pojedynek 3-0. Natomiast popatrzcie na strój Niny. Okazuje się, że jest nielegalny. Na Mistrzostwach Polski już by tak nie przeszło. Mianowicie nie ma zaznaczonego pasa. Kontrastujący kolor musi być w stroju bokserskim, a Nina miała tam napis ruchy. Więc tak dla przyszłych pokoleń. Jest klimacik.
Jest klimacik, jest.
Serio, to jest śmieszne.
Zapraszamy Emilię Borkowską, 5 stoczonych walk. Jest to fizjoterapeutka, zawodniczka klubu Ruchy Warszawa. Trenerem jest Michał Łagunionow.
Założenie na walkę Emilki było dość proste. Sidestep na lewo z sierpem, lewy prosty, prawy prosty, lewy prawy, to wszystko. Nic więcej. Prosty boks, ma długie ręce, długi zasięg ramion, także tak, na to się nastawialiśmy i mniej więcej realizowała plan.
Proste ciosy, Emi, proste ciosy! Sidestep! Tak! Nie bij się z nią, sidestep ponawiasz i cios. Bardzo. Zaznacz rundę, Emi. Weź troszeczkę się pogrzej. Bo, jeszcze raz. Bijemy się, bijemy się, Emi! Bijemy się!
Dobrze!
Taki, że mają wynokautować na wątrobie teraz. Zobaczymy.
<clears throat> Przyjrzyjcie się na wyraz twarzy przeciwniczki. Teraz jakieś zwątpienie. No, raczej nie wygrałam, wiadomo. No, ale niestety nie były to Mistrzostwa Polski. Taki jest boks po prostu czasem. Natomiast wszystkie jakieś założenia strategiczne, taktyczne zrealizowane i to jest najważniejsze. I nie mniej ważne jest to, że Emi po prostu dobrze się bawiła i w końcu odzyskała radochę z boksu.